Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Tworzymy mapkę Escape, w której to tworzymy mapkę Escape. Tak. I pierwsza rzecz, którą chciałbym zrobić w tym odcinku, to przeprosić was za to, że tak dawno odcinka nie było. A bo ostatni był chyba z dwa trzy tygodnie temu. Zdaje mi się, że tak minimum dwa tygodnie temu. Także to było dosyć dawno i już wam tłumaczę dlaczego. Otóż, e, kiedy wyszedł pierwszy snapshot do wersji jeden osiem, e, stało się coś, co było zapowiadane już od jakiegoś czasu, a mianowicie e, wprowadzono to, że nie można już używać numerycznych I D. Co hmm, w sumie zaniepokoiło mnie już wtedy, kiedy pisał jedynie ten komunikat, że nie będzie można tego robić, ale jeśli już to wyszło, to naprawdę mnie wkurzyło. E, dlaczego, zapytacie? Otóż już wam mówię dlaczego. Dlatego, że teraz nic mi nie działa. E, co było w sumie do przewidzenia? E, niestety zacząłem tą mapę robić wcześniej, niż były w ogóle jakieś pogłoski na temat tego, że tak ma się stać. E, kiedy już było jakby wiadomo, że tak się stanie, no to zmieniałem e, te I D z numerycznego na, e, na nazwy, ale wszystkie e, questy są na numerycznym. E, a co za tym idzie, chyba będę musiał po prostu ręcznie przejść już chyba drugi raz po wszystkich tych command blokach i pozmieniać e, w każdej takiej komendzie, e, na przykład tak jak jest tutaj ze sto pięćdziesiąt dwa, na mniej więcej Minecraft dwukropek, e, blok, czy tam redstone block, redstone podkreśnik blok, jakoś tak, nie pamiętam teraz kompletnie, jak to ma być, a I D, kurde, I D numeryczne pamiętam. Ta, teraz tego nie zaznaczę. No. Dobra, cięcie, muszę to przepisać. Dobra, jestem już z powrotem po tej krótkiej przerwie na drobny fail. E, i już to naprawiłem, wszystko już z powrotem działa. Także wszyscy są szczęśliwi, prawda? E, więc co? O czym ja mówiłem, bo już zapomniałem, bo zajęło mi to chyba z pięć minut. Poprawienie tego z powrotem. E, ale tak, o czym ja mówiłem? Tak, o tym, że musiałbym pozmieniać wszędzie, w każdym z tych command bloków te I D numeryczne na nazwę. Co zajęłoby mi trochę czasu, dlatego dochciewa mi się budować tą mapę. Kończymy serię w tym miejscu, dziękuję, do widzenia, pa!
E, nie, żartuję. Zrobię to, ale serio, jeśli Mojang nadal będzie wprowadzać różne zmiany, które będą po prostu niszczyć całą mapę, to będę się coraz bardziej wkurzał i może kiedyś któregoś dnia rzeczywiście po prostu porzucę tą mapę i nie będzie chciało mi się nic na niej już robić, bo to jest po prostu jakaś paranoja. Ach, nie tylko to się popsuje, jak widzicie, na przykład strażnicy nie mają skinów, e, na przykład zniknęły ramki na przedmioty, tutaj różne też dziwne rzeczy się podziały. E, zniknęły ramki na przedmioty, głowy się wszystkie pozmieniały na normalne, a nie na przykład tak jak tutaj były e, gdzieś pieńki. O, wróciły z powrotem. No okej, cofam. <laughs> Cofam to. Ale tak czy siak sporo rzeczy się popsuło i będę musiał je teraz przejść po całym świecie i ponaprawiać, co może mi zająć trochę czasu, tak samo jak te wszystkie command blocki, więc kolejny odcinek dopiero za miesiąc, bo w tym czasie będę to wszystko poprawiał, sorry. Takie życie. Eee, no cóż, przynajmniej mam nauczkę, że mapy powinno się budować szybko i na jednej wersji, bo inaczej dzieją się takie e, cuda. E, przez te dwa tygodnie, kiedy nie było odcinków, nie próżnowałem jednak i nie siedziałem po prostu i się zamartwiałem, że nic nie zrobię na tej mapie. A e, trochę porobiłem rzeczy w dżungli i udało mi się też zrobić e, bitwę statków. Tak jak widzicie, mamy tutaj zepsuty statek po bitwie, cały po prostu potrzaskany, przypalony i podziurawiony. E, tutaj mamy dżunglę, którą już widzieliście. Zrobiłem ją praktycznie całą, oprócz tej jednej wysepki, w sumie nie wiem dlaczego ona jest pusta. E, mamy też już wulkan, który e, już jest całkowicie skończony. Dodałem takie tutaj e, jakby zastygłą magmę z bloków e, węgla. Dodałem też trochę żwiru, e, ściekającej lawy. No i dodałem przede wszystkim lawę do środka. I też pewien mechanizm, który znajduje się pod lawą, ale może pokażę go w innym odcinku, a może wcale. Zostawię go jako taką niespodziankę. I dodałem też tutaj dwie świątynie azteckie. E, I myślę, że o nich opowiem dokładniej w innym odcinku. E, w każdym razie jest to e, pomysł jednego z widzów, jednego z was, e, który pojawił się w komentarzach pod ostatnim odcinkiem. E, tylko nie pamiętam już, kurczę, niku tej osoby. Ale dziękuję ci za ten pomysł, bo napisałeś coś ciekawego właśnie o azteckim portalu i stwierdziłem, kurczę, to jest genialny pomysł, zrobię to, zrobię to i, i no i zrobiłem po prostu. E, tam jest trochę różnych zagadek, trochę, można powiedzieć, labiryntu takiego ciekawego z zagadkami. Także może kiedyś się tam przejdziemy i pokażę wam dokładnie, jak to wygląda. E, a teraz przejdźmy do... No bez jej, że nie ma komendy kill. No jest. Przejdźmy do e, rzeczy, która ma być treścią dzisiejszego odcinka, a mianowicie bitwę na statku. E, jak tam się przeniesiemy, to od razu puszczę wam... Czy ja straciłem skina? Tak, straciłem skina. No cóż, jak tam się przeniesiemy, od razu puszczę wam w tle w postprodukcji muzykę, jaka tam będzie. Nie chciałem jej puszczać teraz w grze, bo to trochę ciężko by było mi skorygować, jeśli chodzi o ten system rozporządzania muzyką, bo działa to już, jednak nie wiadomo, kiedy ta muzyka się puści, więc wolę ją puścić w postprodukcji, a normalnie będzie się ona po prostu w jakimś tam momencie bitwy odtwarzała, tak? Tylko ja bym to chciał od samego początku. E, także co? Skoczmy teraz i zobaczcie, jak to wszystko wygląda. E, tak jak widzicie, mamy tutaj statek, nasz statek, na którym się znajdujemy, i statek piratów, który obstrzeliwuje nas e, dosyć ostro. E, teraz jeszcze są wyłączone działa na statku e, piratów, także nie ma, e, nie ma tego, że oni do nas strzelają. Nie jest to jeszcze pełny efekt, zaraz zobaczycie, jak to w pełni wygląda. E, są też tutaj takie mm, drobne efekty, które dodają trochę smaczka, mianowicie właśnie te kręcące się e, śmigła, tak? Śmigła można chyba powiedzieć. E, też fajnie wygląda to, że jakby te chmury się przesuwają, tak jak widzicie, i wygląda to trochę, jakbyśmy rzeczywiście lecieli, jakbyśmy się przemieszczali e, gdzieś do przodu. Także tam mamy ten statek, jak widzicie, strzelają do nas oni z łuków. E, zaraz wyjaśnię wszystko dokładnie, co i jak działa. E, I tutaj u góry włączę jeszcze działa, bo je wyłączyłem, e, żeby po prostu móc jakoś pracować na tym statku. Podlecimy trochę bliżej i pokażę wam, jak to wygląda z trochę innego kąta niż ze statku. Także jeśli znajdziemy się bliżej, no to jak widzicie, przeciwnik zaczyna do nas na dodatek strzelać z dział. I strzelam dosyć często w sumie, taką salwą po trzy. Dostać takim pociskiem jest dosyć łatwo. W pewnym czasie cały statek zaczyna nam się już jarać, więc nie wygląda to za ciekawie, jak widzicie. E, dlatego wyłączę ten system na razie. No i zaraz wytłumaczę wam, jak on działa, tylko myślę, że jeszcze najpierw zajmiemy się y, tym głównym statkiem. Jeszcze jedna rzecz, którą zrobię, żeby e, mieć trochę więcej klatek, to wyłączę te efekty, e, te, śmier- te śmierdzące, kręcące się śmigła. E, a więc tak, scoreboard, players set, lata zero jedenaście, e, wymagania, jeden, cyk, powinno się zatrzymać. Dobra, zatrzymały się. O, od razu mi klatki zaczęły, e, wzrosły. Dobra, więc tak.
E, co musimy zrobić, żeby wygrać tą bitwę? No bo oczywiście o to chodzi, żeby zniszczyć statek, e, piratów. Pod pokładem znajdziemy osiem dział. cztery działa z tej strony, których w sumie nie używamy, bo są... No to jest bez sensu, bo statek jest z tej strony. No i cztery działa z tej strony, które są wycelowane prosto w statek, e, przeciwnika. E, działo jest zbudowane z dispensera, który jest pusty, oraz guzika, który się na nim znajduje. I po naciśnięciu guzika działo wystrzeliwuje, jak widzicie. Jest też taki dźwięk jakby wystrzału, taki puf, i później jest dopiero trz od uderzenia w statek przeciwnika. I jak widzicie, pocisk leci. Zastanawiacie się pewnie, jak to jest zrobione, bo przecież tutaj nie ma żadnych hopperów, są puste dyspensery i guzik, a wszystko działa genialnie. I zastanawiacie się pewnie też, w jaki sposób mam zamiar niszczyć statek przeciwnika, bo przecież nic się przed chwilą nie stało. No też w taki sposób, że w tym momencie mamy wyłączony mob griefing, czyli jeśli e, zmieniłbym e, mob griefing na on, czyli e, na true, to w momencie, kiedy pocisk uderzy w statek, zrobi w nim piękną, majestatyczną dziurę. Tak jak zresztą widzicie, statek starają się jak najbardziej umocnić, dlatego mam dwie warstwy, można tak powiedzieć. Będzie chodziło o to, żeby rozwalić tutaj dół, gdzie będą różne albo właśnie czujniki bloków, czy dany blok się znajduje w danym miejscu, jeśli nie, no to wtedy statek, no można powiedzieć, albo wybuchnie, albo coś się stanie i wygramy. No albo po prostu rozłożę w środku trochę T N T, albo trochę więcej niż trochę i <laughs> po uderzeniu takim pociskiem cały statek eksploduje, no i wtedy po prostu wygramy i przeniesiemy się jakby już do tej dżungli. Także jeszcze tego nie przemyślałem, w jaki sposób by to zrobić, no ale jak widzicie, będziemy musieli się przestrzelić przez statek. E, jednak myślę, że za łatwo byłoby po prostu zostawić cały czas e, to na włączonym. No bo tak jak widzicie, wystarczyłyby dwa strzały praktycznie, trzy może, i by było po całej bitwie, a o to tutaj nie chodzi. Także to będzie się zmieniać z true na false, true na false, true na false i tak dalej. Czyli cały czas będzie to się prze-, to będzie przeskakiwać. Także będzie ten taki efekt losowości, także nie będziemy wiedzieli, kiedy strzelić, żeby rzeczywiście przebić statek, a będzie to wyglądało dosyć ciekawie, bo utrudni to nam rozgrywkę do tego stopnia, że, e, będzie to trwało o wiele dłużej, zniszczenie tego statku. Bo może się zdarzyć tak, że akurat wszystkie pociski nam będą leciały w tym momencie, kiedy, y, mob griefing będzie wyłączony, także nic nie będziemy mogli zrobić. I to też doda takiej trochę losowości, takiego realizmu, bo przecież nie każdy pocisk jakoś tam przebija pancerz przeciwnika, kadłub rozwala cokolwiek, czasem rykoszetują te pociski jakoś, albo przelatują na wylot, jeśli bardzo szybko lecą. No różnie to jest.
E, dodałem też te takie dwa paski tutaj wzmocnienia, e, także pociski z dział, chyba z tego i z tego działa zadają mniej, bo uderzają w ten pasek, a ciężej jest go rozwalić. Także lepiej strzelać chyba z tego. Z tego jest chyba najlepiej, albo tamtego. Ale ja polecam to, <laughs> bo macie też dostęp do tego, więc może strzelać dwoma naraz. E, I ten sterowiec, w ogóle zapomniałem o tym powiedzieć, podesłał mi Jan Lewandowski. Jest to jakby jego remake poprzedniego sterowca, który wysłał, e, bo tamten był taki bardziej, bardziej w stylu czegoś takiego. E, także mamy tutaj sterowiec od Jana Lewandowskiego, który prezentuje się całkiem ładnie, dlatego stwierdziłem, że wykorzystam go jako właśnie taki piracki statek. E, więc tak, muszę teraz chyba wyjaśnić, w jaki sposób działają te działa, bo pewnie się zastanawiacie już od dłuższego czasu. Otóż wejdźmy sobie tutaj do balona, gdzie znajdują się wszystkie systemy. E, a więc tak, tutaj mamy system, który e, zarządza obracającym się śmigłem z tej strony. E, tutaj mamy testowanie pewnych warunków, żeby stwierdzić, czy właśnie ma się obracać ten wiatrak, czy nie, czyli na przykład czy wyłączyliśmy wymagania na samym początku gry, czy znajdujemy się w większej odległości niż sto osiemdziesiąt krat-, kratek, żeby po prostu cały czas to nie chodziło. Tutaj mamy, e, stawianie bloków, niszczenie tych bloków, które są tu stawiane i tak dalej, i tak dalej, to na zmianę sobie chodzi. Ale nam chodzi przecież o ten system znajdujący się tutaj, bo to jest właśnie system dział. Tak jak widzicie, mamy tutaj, e, hopery, zegary hopperowe, który uruchamia wszystkie te osiem command bloków. E, każdy z tych command bloków testuje, czy, e, testuje do bloku, czy pod, e, czy dziesięć bloków niżej znajduje się blok sto czterdzieści trzy, czyli drewniany guzik w stanie jedenaście. W stanie chodzi tutaj o to, że, e, guzik może znajdować się na każdej stronie bloku, jak widzicie. E, czyli będzie mógł być tu, tu, tam, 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 czyli to już mamy cztery, plus guzik może być wyciągnięty lub wciśnięty. I właśnie o to tutaj chodzi, że, e, teraz guzik jest w stanie chyba tam, nie wiem, pięć, dziesięć, cokolwiek, ale jeśli go naciśniemy, to jest w stanie jedenaście przez tę chwilę. E, a kiedy to się stanie? Wtedy mamy, że taki guzik został znaleziony. Wysyłany jest sygnał do tych dwóch command bloków, które pierwszy z nich spawnuje, a w sumie przyzywa fireball, czyli kulę ognia tą gastową, jedenaście bloków niżej, czyli dokładnie przed tym dispenserem, bo to w ten sposób mniej więcej wygląda, jakbyśmy spojrzeli w dół, to te działa są właśnie, tu mamy guzik, tam mamy dispenser, czy nawet tu mamy dispenser, a tam mamy guzik. No wygląda to w ten sposób dokładnie.
Także przyzywany jest ten fireball, który leci dokładnie e, w tamtym kierunku. I jeszcze tutaj mamy e, dźwięk eksplozji, e, Play sound random explosion, explode, e, czyli losowy dźwięk eksplozji dla wszystkich e, znajdujących się tam osiem kratek niżej, trzy, czyli no przed działem po prostu i tam różne inne dane dotyczące tego dźwięku. I tak jest w każdym praktycznie e, tutaj rządku. A co najlepsze, e, każdy z tych mogłem skopiować, ponieważ skorzystałem z koordynatów relatywnych, także te komendy wyglądają dokładnie e, tak samo. Te są inne pod tym względem, że zamiast fireball lecieć w tą stronę, leci w tamtą stronę i tylko tym to się różni. A jeszcze tym, że testujemy dla dwanaście, ponieważ przycisk znajduje się po drugiej stronie, prawda? I w ten sposób właśnie działają te działa. Są one dosyć proste w sumie, nic tutaj jakiejś większej filozofii nie ma. Eee, chociaż trochę trzeba byłoby się pewnie nagłowić, żeby wymyśleć, w jaki sposób e, one działają. E, przejdźmy teraz może do tego statku, bo to w, praktycznie nic więcej o tym statku mówić nie można, bo już nic więcej tam ciekawego nie ma. Ale za to mamy kilka ciekawych rzeczy na tym statku. Mianowicie pierwsza rzecz, spawnery, które strzelają strzałami, e, co dają właśnie nam taki ciekawy efekt, że jesteśmy ostrzeliwani przez łuczników znajdujących się na drugim e, pokładzie. E, jest to zrobione dzięki filtrowi do M C Edita, filtrowi, który stworzył Sedling i nazywa się on e, Mortars chyba, czy jakoś tak. W każdym razie ten filtr będziecie mieli w opisie, a raczej link do filmu Sedlinga, w którym on go opisuje. I pozwala właśnie ten filtr na tworzenie takich różnych ciekawych e, rzeczy, jak na przykład spawnery strzelające strzałami, albo śnieżkami, albo potkami, albo T N T nawet, jeśli się chce. E, także jest to dosyć ciekawe, jeśli chodzi o o tworzenie takiego efektu ciągłego strzału. Jeśli chcielibyśmy coś przyzwać jednorazowo, to chyba lepiej jednak skorzystać z komendy summon. Także to jest pierwsza rzecz, która znajduje się na tym statku. A drugą rzeczą jest, e, są praktycznie działa przeciwników, czyli te trzy dispensery. E, tutaj jest jednak trochę inaczej, bo nie wiem, czy zauważyliście, nasze kule są dosyć duże. Są one kulami Ghasta i dlatego e, robią damage statkowi, ponieważ gdyby były one normalnymi kulami Blaze'a, podpalałyby tylko powierzchnię i nic by nie niszczyła. Chodzi nam o to, żeby wbić się do statku i no go po prostu rozwalić. Także musiałem zastosować kulę Ghasta, ale tutaj sytuacja jest odwrotna. Nie chcę, żeby statek, na którym się znajdujemy, na którym znajdują się gracze, został zniszczony. Dlatego wykorzystałem zwoje ognia, czyli po prostu fire charge, które e, robią wrażenie e, kuli gaz, e, kuli, co ja gadam, kuli Blaze'a. Dlatego one po prostu lecą i podpalają wszystko na swojej drodze. E, no i tak właśnie to e, działa, że ten statek nie ulega zniszczeniu. Tak praktycznie nie da się chyba przegrać tej bitwy. Można jedynie ją dosyć długo przeciągać, bo ten statek nie ulegnie żadnemu zniszczeniu, nie zostanie spalony, ani nic takiego. E, także bitwa jest w sumie wygrana od samego początku, bo nie jesteśmy w stanie przegrać, ale i tak trochę czasu może nam zająć zniszczenie statku przeciwników. Jeszcze tylko tutaj wytłumaczę, w jaki sposób e, działa to, że w ogóle te działa wystrzeliwują, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale tutaj nie ma żadnego redstone'a, to jest po prostu jeden e, dispenser skierowany w tamtą stronę z kilkoma zwojami w środku, no trochę więcej niż kilkoma. E, tak czy siak nie ma tutaj nic, co e, mogłoby sprawiać, że to zaczęłoby strzelać. Także zacznijmy od początku. W tym miejscu mamy e, zegarek hopperowy testujący, czy e, na statku przeciwnika ktoś się znajduje. Jeśli ktoś się tam znajduje, wtedy ta pochodnia zgaśnie, no i tego redstone'a tu nie będzie. Co za tym idzie, ten wielki ciąg hopperów będzie mógł przemieszczać itemy, bo tak jak teraz pewnie będziecie widzieli, w tym miejscu mamy czarną wełnę. Czarną wełnę, która nie może dalej się przemieszczać, ponieważ ten hopper jest zablokowany. Jeśli jednak szła ona by sobie wszystkimi tymi hopperami, to po kolei włączałaby każdy z tych, e, każdy z tych pasków. I tutaj mamy pierwszą komendę, która pozwala nam wystrzeliwać tym dispenserem na dole. E, a więc tak, mamy tutaj komendę setBlock, która osiem klocków niżej ustawi blok redstone'a, czyli blok sto pięćdziesiąt dwa. Już niedługo Minecraft dwukropek redstone podkreśnik blok. No i postawi go dokładnie w tym miejscu, tak że uruchomi po prostu dispenser, który wystrzeli e, tego naszego Fire Charge'a w tamtą stronę, w stronę statku. I co najlepsze, wystrzeli go w losowym kierunku, bo nie wiem, czy mówiłem o tym, ale tamte działa strzelają zawsze w tym samym kierunku. Nie da się za bardzo jakoś zrandomizować tego, w jaki sposób one mają strzelować, czy strzelać, czy bardziej do góry, czy bardziej na dół, w lewo, w prawo, nie da się tego za bardzo ustawić. Musiałbym trochę tam pogrzebać. Więc te działa zawsze strzelają do przodu, ale te strzelają we wszystkich kierunkach. Kiedy już ten blok zostanie postawiony, następnie jest on niszczony. Moment, nie ta komenda. Jest on niszczony. Tak jak widzicie, Minecraft dwukropek R, już zacząłem stosować te inne, bo ach, po prostu to już zacząłem mnie rozwalać. Już powoli tutaj staram się przekształcać te wszystkie komendy na te normalne. Teraz. Więc tak jak widzicie, jest y, tworzony z powrotem, stworzone jest z powrotem powietrze, tak żeby kiedy już to przejdzie drugi raz, żeby znowu mógł zostać postawiony blok redstone'a i znowu mogło to zostać uruchomione. A, i jeszcze dla efektu jest przyzywany creeper, czyli mamy tutaj summon creeper.
Dokładnie przed, yy, przed działem, z czasem wybuchu zero, czyli wybucha on automatycznie, z Explosion Radius też zero, czyli nie robi on żadnego damage'a. E, Explosion Power też zero dokładnie i jeszcze ma na sobie efekt niewidzialności, e, co sprawia, <clears throat> co sprawia mniej więcej tyle, że mamy właśnie ten taki e, wybuch przed dispenserem Creepera, ten taki malutki, e, i dodatkowo mamy też dźwięk eksplozji, także to jest tylko i wyłącznie dla efektu e, i myślę, że wygląda to e, całkiem fajnie, że daje to jednak trochę takiego fajnego klimaciku. E, I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o te działa, bo są one dosyć proste, tak jak zauważyliście, zapewne. E, I żadnej większej tu filozofii nie ma. Także mm, myślę, że to już będzie koniec tego odcinka. Więcej za bardzo co tutaj pokazywać już nie mam, jeśli chodzi o te dwa statki. E, ta bitwa będzie właśnie polegała na tym, żeby jak najszybciej zestrzelić statek przeciwnika. Ale tak jak mówiłem, nie będzie jakiegoś ogranicza-, ograniczenia czasowego ani nic takiego. No chyba że zdecyduję się jakieś wprowadzić, bo nie wiem, okaże się, że to będzie zbyt, zbyt proste. No to wtedy <clears throat> wymyślę coś, żeby bardziej to utrudnić, żeby mapa nie była jakaś strasznie e, prosta. Także co, to było chyba na tyle. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli chcecie, pamiętajcie, że możecie ocenić film łapką w górę, skomentować go, dodać do ulubionych. Jeśli chcecie, możecie też zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami. Dzięki za uwagę, ja nazywam się Przemek. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że e, ten film wam się spodobał. Co ja gadam w ogóle? Pogubiłem się już kompletnie w tym, co mówię. <laughs> A więc co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. No i cześć.